Nie byliśmy do końca zadowoleni w pewnym fragmencie gry, tak? Bo też trzeba powiedzieć, początek drugiej połowy w naszym wykonaniu był dobry. To, co sobie założyliśmy, było realizowane. Później nam coś uciekło w trakcie tej połowy, ale też mecz był taki specyficzny, bo rywal nie szukał krótkich podań przez linię pomocy, tylko było dużo takich długich podań, gdzie obrońcy bezpośrednio musieli te piłki wybijać, pomocnicy musieli o tą drugą piłkę walczyć i niestety coś tam tutaj uciekło. Też wiemy o tym, że gramy co 3 dni, tak? Był to trzeci mecz, długi wyjazd. Mówiłem też o tym na konferencji, że gdzieś troszkę energii nam, powiedzmy, takiej brakło na tą końcówkę spotkania, ale nie brakło nam siły mentalnej do tego, żeby to spotkanie wygrać. Myślę, że gramy z bardzo silną drużyną, która dokonała dobrych wzmocnień, jeżeli chodzi o okienko zimowe. Oczywiście w ostatnim czasie tej drużynie przytrafił się remis z Gryfem Wejherowo, czy też porażka na Pogoni Siedlce, ale też drużyna, która sporo w tej rundzie wygrała. Ich dwa ostatnie spotkania na Błękitnych wygrana 3-1 i teraz 1-0 wygrana z Olimpią Elbląg, także sporo punktów zdobyli wiosną, podłączyli się powiedzmy pod te wyższe miejsca i jest to drużyna z aspiracjami.